Witam Cię serdecznie w naszym, w naszym cyklu MakoMówi podcastów, gdzie rozmawiam z naszymi pracownikami o, o przeróżnych, przeróżnych rzeczach.
Witam.
Czasem rozmawiamy o bardziej technicznych, czasem o trochę mniej technicznych i dzisiaj taki właśnie temat bardziej życiowy. I nie będę sobie tutaj ani sobie, ani nikomu przysług, przysług zapisywać i przypisywać, jeśli chodzi o, o to, że ja wynalazłam ten temat do rozmawiania, bo to Ty się do nas zgłosiłeś i sam powiedziałeś o swojej pasji, a nawet myślę, że to już chyba jest trochę więcej niż pasja, ale to zaraz, zaraz o wszystkim opowiesz. Zaczynając od tego, od samego początku. No, wspomniałeś, że, że, że sportem interesujesz się, bo o sporcie będzie mowa, że sportem interesujesz się praktycznie od dziecka i gdzieś tam masz styczność z tym, z tym od samego początku. Natomiast gdzieś niedawno zrodził się w Tobie pomysł na bieganie, to takie no, raczej wyczynowe, a nie tylko truchtanie. Gdybyś mógł coś więcej na ten temat powiedzieć, skąd ten pomysł, jak to się stało?
Mm, więc jeśli chodzi o sport generalnie, to ja z, y, od dziecka naj, na początku trenowałem pływanie.
Mhm.
Właściwie od siódmego chyba, ósmego roku życia. Rodzice mnie pchali zawsze na to.
Mhm.
E, więc osiem lat trenowałem pływanie, później e, przeszło na siłownię, próbowałem dużo różnych rzeczy. E, koszykówka, squash.
Mhm.
Ja generalnie wszyscy się śmieją, że ja cały czas wymyślam coś, coś nowego.
Mhm.
E, a do biegania doszło w taki sposób, że gdzieś tam poprzedni rok e, był trochę ciężki i potrzebowałem wyzwania jakiegoś chyba po prostu.
Mhm.
I, i ogólnie mam wrażenie, że jakby liczby, liczby mi podpowiadają rzeczy, które, które y, odnośnie biegania mógłbym zrobić.
Mhm.
Teraz było tak, że dwudziestego czwartego marca mam urodziny, przeprowadzałem się do Warszawy i zobaczyłem, że dwudziestego szóstego marca, dwa dni po moich urodzinach, jest półmaraton.
Mhm. Mhm.
I to był właśnie ten challenge, który zaskoczył i wiedziałem, że, e, że to pójdzie.
Okej. Mhm.
I zacząłem po prostu się przygotowywać. Jeszcze e, na stronie półmaratonu były gotowe rozpiski treningowe.
Mhm.
Ja nigdy nie trenowałem e, biegania, więc nie wiedziałem, jak się do tego zabrać. Zawsze myślałem, że jak ktoś chce półmaraton czy maraton przebiec, to musi codziennie trzaskać czterdzieści kilometrów, więc to przerażające było.
Aha.
Ale okazało się, że nie, że to szczególnie jak się zaczyna, wystarczy dwa trzy kilometry, no ja po dwóch kilometrach miałem zadyszkę już dookoła osiedla, jak drugiego stycznia poszedłem pierwszy.
Ja się nawet nie przyznaję, po ilu mam zadyszkę, także...
No, no ale to normalne.
Czyli jakby wychodzi na to, że, że faktycznie specjalne przygotowanie jest potrzebne, bo tak miałam o to Cię też zapytać. Natomiast nie jest to tak mimo wszystko przerażające, jak mogłoby się wydawać, tak? Że, że to nie tak jak sam mówisz, że to nie <laughs> trzeba od razu czterdziestu czy dwudziestu kilometrów.
Mhm. Tak.
A jak mógłbyś właśnie jakoś więcej opowiedzieć na ten temat, jak to mniej więcej wygląda takie przygotowanie do zbiegu, no bo w zasadzie można z biegu, nomen omen, z marszu można powiedzieć, że przygotowałeś się do tego półmaratonu.
Mhm. No ja myślę, że generalnie ym, każda osoba, każdy byłby w stanie półmaraton czy maraton nawet następnego dnia pójść przebiec. To byłby bardzo wolny półmaraton czy maraton, ale tam jest granica sześciu godzin chyba, więc jeśli przeciętny człowiek jest w stanie pójść, nie wiem, w góry na przykład i przejść, przemaszerować po tych górach trzydzieści czterdzieści kilometrów jednego dnia, no to bardzo wolny maraton też byłby w stanie czterdzieści kilometrów przejść.
Aha. Mhm. Mhm.
Myślę, że tak, ale przygotowanie, no ja chciałem półmaraton zrobić poniżej dwóch godzin, więc to tak pięć trzydzieści minut, pięć minut trzydzieści sekund na kilometr trzeba biec i to mi się udało, tam godzinę pięćdziesiąt osiem miałem po pierwszym, ale robiłem to według tej rozpiski właśnie z, i z, z, z maratonu i myślę, że mogłem się przygotować nawet lepiej z, ze strony maratonu warszawskiego.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Mm.
Ale wspomniałeś, że to było tak, że wiedziałeś, że dwa dni po, po, po urodzinach, że ta przeprowadzka, ale od kiedy zacząłeś trenowanie do tego pierwszego półmaratonu? Ile mniej więcej się przygotowywałeś?
drugiego stycznia. drugiego stycznia zacząłem dosłownie.
Okej, <laughs> czyli dwa, dwa, trzy miesiące, tak?
Czyli, a i ta rozpiska była rozpisana na dwanaście tygodni dosłownie. I popatrzyłem na kalendarz, dwanaście tygodni jest do półmaratonu.
Idealnie.
No idealnie.
<laughs> Tak, są znaki po prostu, tak jakby.
Tak, więc y, tak naprawdę to y, tylko około trzech treningów tygodniowo.
Mhm. Mhm.
Mm, nie, do półmaratonu dwadzieścia jeden kilometrów. Półmaraton, bo może nie wszyscy będą wiedzieć.
Mhm.
E, takie dziesięć kilometrów i całkiem szybko dochodzi się do momentu, gdzie biegi, treningi dziesięć kilometrów stają się już taką no, przyjemnością, że głowa może się wyłączyć.
Mhm.
Szybciej niż myślałem sam, bo ja też nigdy nie lubiłem biegać.
Mhm.
Większość ludzi powie, że nienawidzi biegać.
Mhm. Tak, ja jestem ten team, który totalnie <laughs> tego nie rozumie. Podejmowałam próby, ale mi kompletnie nie wychodzi, ale podejrzewam, że jest to pewnie związane właśnie z techniką, z jakimś podejściem i, i trochę też samozaparciem, bo to jednak pewnie jakąś tam granicę trzeba, trzeba przekroczyć.
Na początku. Tak.
Um, ale właśnie, jesteś zadowolony z tego swojego pierwszego wyniku, z pierwszego podejścia? Powiedziałeś, że mogło być lepiej, ale...
Mogło być na pewno lepiej, zawsze może być lepiej, ale według tego, co rozmawiałem z ludźmi bardziej doświadczonymi ode mnie, to dobre, dobre czasy, dobry wynik.
Mhm.
Maraton zrobiłem w trzy pięćdziesiąt osiem chyba, pięćdziesiąt siedem, więc też te cztery godziny chciałem złamać i je złamałem, więc jakby to Ten cel osiągnąłem, a tak naprawdę no, maratony biegnie kilkanaście tysięcy ludzi, więc każdy po prostu nie ma sensu się bić z innymi, tylko po prostu wyznaczyć sobie jakiś swój cel i zrobić to, co się założyło.
Mhm. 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 Tylko samym sobą. Mhm. Jasne. Eee, no tak, jakby tutaj pojawił się pomysł, już wiemy skąd ten pomysł na pierwszy półmaraton, yy, później maraton, skąd pomysł, żeby w maratonie z kolei pobiec?
Mm, no, szybko się, jak już się wkręcisz w to, to szybko szukasz następnego wyzwania.
Mhm. Mhm.
I półmaraton był tym wyzwaniem, które sobie znalazłem po zeszłym roku, które chciałem zrobić.
Mhm.
Ale to tak częściowo zaskoczyło, częściowo odblokowało coś w mojej głowie i czułem, że maraton, maraton to już, już będzie to, co, co chcę zrobić i co zaskoczy w taki sposób, w jaki chciałem, jakby wychodząc z mojego tego założenia challenge'u na początku roku.
Mhm. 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 Mhm.
I zapisałem się praktycznie miesiąc chyba po półmaratonie już na ten maraton warszawski.
Mhm.
I no i poszło.
I poszło, no bo teraz masz z kolei plan, no już bardzo wysoko tą poprzeczkę sobie postawiłeś, dwanaście, tak? dwanaście w przyszłym roku.
W przyszłym roku.
E, też skąd akurat taki pomysł, dlaczego akurat dwanaście, e, w jakich to będzie krajach, jak to wygląda, gdybyś mógł nam tutaj opowiedzieć.
No tutaj też e, przebiegłem ten maraton i jak już dojdziesz do takiego punktu, że, mm, że osiągasz ten swój cel, który założyłaś, no to pojawia się w głowie taka trochę pustka, co, co dalej, nie?
Niedosyt. Mhm, mhm.
I dzień później, dwa dni później już nogi mnie jeszcze bolały, ale już zaskakiwał ten pomysł, żeby zrobić, żeby zrobić coś więcej.
Mhm.
No następny maraton teraz będę biegał tak bez żadnego planu, bez żadnego celu.
Mhm.
To troszkę się wtedy, nie ma się tej motywacji, ale też potrzebna ona jest. Jednak bardzo dużo czasu się spędza biegając, przemaszerując tymi nogami cały czas.
Mhm. No tak.
Więc to bardzo szybko zaskoczyło w mojej głowie i no mamy trzy tygodnie minęły.
Mhm.
No i ja już mam, mam plan A, plan B, low cost, high cost, jak to może wyglądać.
Mhm.
Yy... Założyłem TikToka, Instagrama i tak naprawdę jeszcze tego nie upubliczniłem razem z publikacją tego, tego wywiadu.
Mhm.
E, wrzucę też wszystkie, wszystkie informacje na swoje social media, także też dużo moich znajomych nawet nie wie, że coś takiego się dzieje na razie.
Aha. Mhm.
Mm, więc, więc <laughs> tak to wygląda. No tak naprawdę trzy tygodnie, a ja już, yy, ja już mam Cały plan i codziennie przychodzą mi nowe pomysły do głowy, jak to wypromować, jak, jak trochę zwrócić na ten projekt uwagę lepiej.
Mhm. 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 Mhm.
Mm, no i jestem bardzo mocno nakręcony na ten pomysł.
Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o to, jakie to będą kraje, no to na tą chwilę to będzie bardzo uzależnione od tego, jaki będzie właśnie budżet.
Mhm.
Na tą chwilę kupiłem już pakiet startowy do Sewilli i Barcelony. Sewilla jest osiemnastego lutego, Barcelona jest dziesiątego marca.
Mhm.
Maratony zawsze się odbywają w weekendy, więc to jest, to jest dogodne i, yy, i to nie stanowi problemu.
Mhm.
Yy, dalej na liście jest, tą listę gdzieś tam mogę upublicznić, yy, jest Paryż, Wiedeń.
Mhm.
W części z tych miast już nawet rozmawiałem z jakimiś ludźmi, którzy ze znajomymi, znajomymi znajomych, którzy tam mieszkają, gdzie mógłbym mieć zakwaterowanie, żeby, żeby to mm, jakoś logistycznie też rozegrać.
Mhm. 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 Mhm.
Mm, więc wszystkie, wszystkie te maratony odbywają się w różnych krajach Europy, ale to jest ten plan high cost.
Mhm.
Jeśli budżet na, na to nie pozwoli, to, to, to w Polsce też odbywa się pięć maratonów bodajże, więc więcej wtedy e, zrobię ich w Polsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak czy siak planuję zrobić dwanaście.
Rozumiem, czyli jak, e, nawet jeżeli nie będzie, to pewnie sobie zrobisz swój po prostu, wiesz, jakby jak już rozkręcisz to na tyle, to może, może pociągniesz ze sobą ludzi i pod koniec przyszłego roku będziesz miał swój własny maraton.
<laughs> Tak, tak. Właśnie mam taką wizję. Mam taką wizję. Fajnie, fajnie jakby ktoś się zainspirował tym trochę, bo tego biegania większość ludzi nie lubi.
Aha. Mhm.
Ja też byłem tą osobą, jak, jakbyś mi powiedział, że będę biegł dwanaście maratonów rok temu, no to bym się śmiał z tego na pewno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm, ale naprawdę bardzo szybko, jak chwilę się będzie systematycznym, dochodzi się do momentu, gdzie to bieganie dziesięć kilometrów jest taką medytacją. Można, nogi niosą, nogi sobie po prostu biegną, a głowa odpływa gdzieś indziej.
Mhm. Mhm.
No.
A tak wracając trochę do tego planu, bo to widzę, że właśnie jakby to powstaje, to się mocno rozwija, to się dzieje dynamicznie, ale masz gdzieś w głowie taki, taki nadrzędny cel, tak? Do czego dążysz, czy na razie po prostu lecisz z tym flow, które gdzieś tutaj się pojawiło? Czy, czy gdzieś sobie myślisz, że chciałbyś, e, że robisz to w jakimś konkretnym celu, tak? Że chcesz coś osiągnąć tym e, i po prostu się plan przy okazji szczegół-, uszczegóławia, ale cel nadrzędny gdzieś tam e, jest w twojej głowie.
Mm, no na pewno samolubnie, żeby sobie udowodnić, że to, e, że to zrobię, bo w stosunku do tego, gdzie byłem rok temu, to jest duża rzecz.
Mhm. Mhm. Mhm.
A, e, a oprócz tego to zauważyłem, że Nawet gdzieś tam po najbliższych znajomych, mm, że moich najbliższych znajomych nawet to motywuje, że ja coś takiego robiłem, więc jeśli to przy okazji by doprowadziło cały ten projekt, gdyby doprowadził do tego, że mm, gdzieś tam przez social media, przez, przez to, co będę robił i co mam zaplanowane, zmotywuje więcej ludzi, no to super.
Mhm. Mhm. Mhm.
To i też może nawet te dwanaście maratonów nie jest powiedziane, że musiałyby być, e, że musiałoby być zorganizowanymi wyścigami gdzieś, e, zawodami gdzieś e, w różnych miastach, a może można by zorganizować też coś samemu.
Mhm. Mhm. Swoje.
Niekoniecznie maraton, ale może jakieś spotkanie po prostu z ludźmi, którzy by chcieli coś takiego pokonać razem czterdzieści dwa kilometry.
Mhm. Mhm. Czyli faktycznie gdzieś tam, tak jak Cię słucham, to przewija się ten element takiej społeczności budowania, tak, wokół tego biegania i trochę przekonania ludzi, że, e, no, że ma to coś w sobie fajnego, nie tylko samo zmęczenie i, i, i to złe skojarzenie, które, które pewnie większości nas przychodzi od razu do głowy, że no zadyszka, tak? <laughs> Tylko faktycznie, że coś więcej tutaj można tym, tym bieganiem e, zrobić.
Mhm.
To też się przewija, ale ja mimo wszystko chcę zadać to pytanie. Właśnie co Ci to bieganie daje? E, bo to mówię, to można mniej więcej już, już wyczytać z Twoich wypowiedzi, ale, ale być może jeszcze, e, jeszcze nam to lepiej tutaj opiszesz.
No mi maraton odblokował coś w głowie, czego nie byłem świadomy nawet.
Mhm. Mhm.
Mm. I jeśli tak się czułem po maratonie, to to co będzie po dwunastu.
Mhm. Mhm. <laughs> Okej.
Eee, a oprócz tego właśnie mówię, że bardzo szybko dochodzi się do, raz, że to jest po prostu zdrowe i może nie dla wszystkich.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eee, jeśli ktoś, ktoś siedział przez dwadzieścia lat przed komputerem, to raczej powinien dobrze się zbadać, pójść do lekarza i, i sprawdzić, czy to na pewno e, będzie zdrowe dla niego, albo po prostu zacząć od spacerów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jeśli ktoś jest w stanie normalnie zacząć od kilometra, dwóch, trzech, to naprawdę bardzo szybko się dochodzi do tych pięciu, sześciu i to jest taka forma medytacji.
Mhm.
<laughs> Można się śmiać z tego,
Mhm.
ale próbowałem przez jakiś czas tak dziesięć minut dziennie, nie wiem, medytacja zwał jak zwał, po prostu sobie siadałem na dziesięć minut, włączałem timer, żeby się nie skupiać na czasie i starałem się o niczym nie myśleć.
Mhm.
I to było super, bo faktycznie działało pod tym względem, że jak już miałem, nie wiem, czternasta godzina, już tak średnio mi się chciało pracować na przykład.
Mhm.
No już wiadomo, jest, no nie wiem, lato na przykład, czy coś, no ale mam coś do zrobienia.
Mhm.
Siadałem sobie na te dziesięć minut, mm, wyłączałem się i miałem taki fajny fokus przez następne dwie godziny jeszcze.
Mhm.
I bieganie jest czymś takim. Też, tylko że to nie trwa dziesięć minut, tylko z reguły dłużej.
Mhm.
Więc można fajnie, fajnie sobie zresetować głowę i to jest taki e, główny aspekt, bo raz, że robimy coś fizycznie rozwijającego, a coś dla ciała, a jednocześnie głowa też
Mhm.
I, i mentalnie, i, i fizycznie gdzieś się i rozwijasz, i odpoczywasz, i, i faktycznie, no okej, tak jak mówię, gdzieś dało się to wyczytać.
Tak. <laughs> Nie przekonałem cię. <laughs>
Nie, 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 nie. Wiesz co, nie do końca, bo, bo, bo muszę ci powie-, jakby przyznać, że ym, mimo tego, że <laughs> nadal jestem hejterem biegania <laughs> i, i faktycznie ciężko jest mi przekonać do tego, e, to zostałam poniekąd zmuszona do wzięcia udziału w tym roku w, w Poland Business Run, tutaj naszym wewnętrznym, e, bo stworzyliśmy zespół e, i brakowało jednej osoby i, i faktycznie zostałam no, poniekąd zmuszona do tego.
Mhm. Mhm. Zmusili cię.
Tak, zmusili mnie, totalnie tego nie widziałam i nie czułam. Oczywiście nie biegłam, bo, bo nie dałabym rady biec, ale tak samo jak w maratonie można nie biec, tylko iść i, i też nie chodzi o to, że tutaj mamy właśnie płuca przysłowiowo wypluć, tylko zrobić coś zresztą w, w szczytnym celu, więc, e, więc troszkę się śmieję, że mnie zmusili, więc jakby to też to, to była zdecydowanie motywacja.
Tak.
No i ja sobie gdzieś tam tak marsz, marszochody takie robiłam, tak bardziej marszem, ale faktycznie y, y, jakiś taki stan dziwny po tym, jak się już uda zrobić te tam cztery kilometry czy ileś i przejść, prze, przemaszerować, jest to, jest to całkiem przyjemne uczucie w głowie i faktycznie jest taki moment, że e, przez chwilę myśli się o wszystkim i o niczym, a potem się trochę tak jakby o niczym właśnie myśli, tak? Tylko faktycznie gdzieś się człowiek resetuje i bardziej tak, tak, i człowiek się skupia po prostu na tym, że idzie, <laughs> żeby dotrwać, żeby dojść do końca.
Mhm. <laughs> Mózg przestaje pracować. <laughs>
No ale zaczyna się zwracać uwagę na to, że drzewka ładne, że nie wiem, ciepło albo zimno, albo dowiaduje się człowiek o istnieniu mięśni, których wcześniej nie wiedział, także <laughs> jakby jestem w stanie uwierzyć w to, że, że to może być faktycznie fajne. Widocznie jeszcze nie dla mnie czas po prostu nie przyszedł, żeby <laughs> zrobić ten krok, ale nie jest powiedziane, że nie przyjdzie, także rozumiem i, i popieram jak najbardziej i, i tak, i kibicuję, <laughs> tak, na razie z fotela, zobaczymy, co będzie później.
I kibicuję. <laughs>
Ale powiedziałeś też tak jakby w pierwszej, w prawie że pierwszym zdaniu powiedziałeś, tak, że w zasadzie każdy mógłby, mógłby wziąć w tym udział, chociaż później przyznałeś, że gdzieś jeżeli ktoś siedział dwadzieścia lat, to, to może jednak, jednak lepiej, żeby się do tego lepiej przygotował i upewnił.
Się upewnił, czy może.
Ale generalnie jak uważasz? To jest tak, że, że każdy faktycznie jest w stanie się tego nauczyć?
Gene- genetycznie jesteśmy, myślę, stworzeni do tego, że, żeby, żeby dało się to robić.
Genetycznie. Mhm.
Mm, no na pewno nie każdy z racji mentalności, mm, ale pod kątem fizjonomii naszej genetyki to na pewno, na pewno.
Mhm. Mhm.
No tylko tak, no upewniłbym się, czy, czy to będzie dla ciebie zdrowe.
Mhm.
Jeśli tak, to, no, to może być kilometr dwa na początku, a, a później. I to jest też fajne w zaczynaniu nowych rzeczy, dlatego chyba ja tak lubię zaczynać nowe rzeczy, że bardzo szybko się progresuje.
Mhm.
Bardzo szybko czujesz ten postęp z treningu na trening praktycznie.
Mhm.
Później ten progres już jest wolniejszy i mniej zauważalny.
Mhm.
Mm, ale wtedy wciąż możesz się obrócić, gdzie byłaś rok wcześniej, zadyszka dookoła osiedla po dwóch kilometrach, a parę miesięcy później maraton.
No tak, i przypomnieć sobie, gdzie się było faktycznie jakiś tam czas temu, a zresztą później też tak jak mówisz, że ten progres jest może wolniejszy, ale też już dużo bardziej świadomie pewnie się te kolejne etapy osiąga. Nie, nie dzieje się to tak całkiem samo z siebie, tylko gdzieś już jesteś sobie sta- w stanie bardzo, bardzo świadomie tą poprzeczkę cały czas podnosić.
Tak. Tak. Ja teraz wziąłem jeszcze trenera i fizjoterapeutę i robię to jakby pod, pod bieganie totalnie.
Mhm.
Zacząłem współpracować z nimi. I też sobie uświadomiłem, jak dużo błędów robiłem.
Mhm.
Także to myślę, że zdrowo na początek się upewnić, znaleźć sobie może kogoś, kto tak wstępnie po prostu technikę ci pokaże, bo wydaje się to proste, ale można sobie łatwo uszkodzić kolana, biodra, jeśli, jeśli robi się to nieumiejętnie, nie?
Mhm. No właśnie. No tak, gdzieś panuje taki, takie przekonanie, nie wiem, czy to jest mit, czy nie, czy, czy właśnie może ma to rację bytu, jeśli się to robi źle, ale gdzieś, gdzieś powtarza się tak, że tak naprawdę bieganie w mieście to jest wręcz y, robienie sobie krzywdy, a nie, a nie y, pomaganie, bo gdzieś bieganie po twardym. Natomiast mówię, ja się jakby nie znam, <laughs> nie chcę się wypowiadać.
Mhm.
Być może ty wiesz więcej już na ten temat, czy, czy faktycznie ma to znaczenie podłoże, czy bardziej jednak technika?
Na pewno no, jest większa amortyzacja na jakiejś bieżni, na jakimś tartanie, na takim kauczukowym podłożu.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Mm, ale to jest właśnie ta, jak jakby nagrać każdego z boku, jak biegnie, no to większość ludzi postawi nogę w taki sposób, że fizycznie siła cała uderzy w te właśnie stawy, w kolano, w biodro.
Aha, aha.
Chodzi o to, żeby nogę stawiać pionowo pod, pod ciałem. To jest właśnie ta technika do wyrobienia, bo to nie jest naturalne.
Mhm.
Raczej jak chodzimy, no to środek ciężkości, żeby utrzymać, musimy wystawić nogę przed siebie, a biegając chcemy się przechylić do przodu i trzymać tą nogę pod ciałem.
Mhm. Mhm.
Wtedy nie uderzamy po stawach, tylko wszystko przejmują mięśnie i przeguby, które mamy w ciele.
Mhm. Okej. Znaczy jednak nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, bo yy, i może dlatego właśnie nie każdy to lubi, bo nie, zaczynając robimy to jednak mniej technicznie, tylko bardziej siłowo, dokładnie, tak.
Siłowo, no na pewno.
Także, także być może z tego wynika to, że jednak część ludzi się zniechęca. Myślę, że też oddychanie ma duże znaczenie, bo jak się nie potrafi <laughs> oddychać, a są tacy, na przykład ja, <laughs> a no tak.
Nie palenie papierosów. <laughs>
Tak, aktywne. No myślę, że tutaj u Ciebie pewnie, skoro mówisz, że byłeś aktywny zawsze i gdzieś tam ten sport się przewija w życiu, podejrzewam, że miało to jakiś tam dodatkowy wpływ na to, że było Ci łatwiej zacząć, tak? Osobie, która zupełnie niczego nie robi, podejrzewam, że byłoby trudniej, choć z tego, co mówisz, no też raczej chyba nie jest to aż tak, aż tak trudne i skomplikowane i nie do osiągnięcia, także no dobrze, a jakbyś tak miał jeszcze jakąś taką kropkę nad i podstawić i, i takiego totalnego właśnie malkontenta jak ja przekonać do tego, żeby, żeby spróbował, że, że warto, choć jeśli jeszcze, cię, jeszcze, jeszcze tej osobie nie przekonało to, co do tej pory powiedziałeś, bo myślę, że jest to przekonujące, natomiast Jakoś tak...
Tak, tak. Mhm.
Yy...
Nad tym się zastanawiałem chwilę.
Aha.
Chciałem, żeby naturalnie cała rozmowa przebiegła i nie w ogóle przejrzałem te pytania, bo, wysy- bo wysyłałaś mi je wcześniej, ale przejrzałem, nie, nie zastanawiałem się nad nimi jakoś specjalnie, bo wiedziałem mniej więcej, co będę odpowiadał na nie.
Tak. Tak, tak, to nie jest tajemnicą.
Ale nad tym się zastanawiałem dzisiaj, jadąc tutaj pociągiem i tak właśnie myślałem sobie o tym, że, że maraton warszawski na przykład biegło chyba trzynaście tysięcy ludzi. Największe maratony na, na świecie biega kilkadziesiąt tysięcy ludzi w jednym momencie, nie?
Mhm.
No, no i uświadamiasz sobie to tak naprawdę, cały czas trenujesz sama albo masz jakąś grupkę znajomych może, ale raczej małe grono, a uświadamiasz sobie, ile, ile jest tych ludzi i jak jesteś tam na miejscu.
Mhm.
I tak naprawdę każdy, no nie bijesz się z nimi, musisz, wiesz, pokonać, pokonać swoje ograniczenia w głowie, bo tam od trzydziestego kilometra już w moim przypadku było bardzo ciężko, nie? Już właściwie nogi nie miały ochoty w ogóle biec.
Mhm.
No i każdy ma jakąś swoją historię, każdy, nie wiem, ktoś może był chory, ktoś może był przy kości całe życie i sobie taki cel wyznaczył, ktoś sobie czy komuś coś obiecał i jak dobiegasz na metę, mm, mnóstwo ludzi możesz zobaczyć, że tam płacze.
Mhm. Mhm.
Wiesz, są łzy w oczach, sam miałem szklanki w oczach i się śmiałem jednocześnie.
Mhm.
Bo taki wyrzut endorfin, nie?
Mhm.
Mm, po tym wszystkim. I jeśli czegoś, jeśli czegoś nas może nauczyć bieganie, to tego, że, mm, że ta nagroda za godziny poświęcone w kierunku jakiegoś tam naszego celu jest tego warta.
Mhm. Okej, czyli takie faktycznie widzę to jako e, taką bardzo mocną wewnętrzną motywację, tak? Faktycznie e, myślę, że nikogo nie zmusimy do tego, ale przekonać w ten sposób, że zrób to dla siebie, to, to myślę, że być może dzisiaj trafimy do kilku osób, które będą chciały to zrobić dla siebie.
Mhm.
O.
W ogóle meta jest bardzo ciekawym miejscem, nawet żeby tam być polecam, bo to jest takie miejsce, gdzie tysiące ludzi są po prostu, <laughs> płaczą ze szczęścia, wiesz, mają szklanki w oczach. Nie wszyscy, bo niektórzy biegną swój dwudziesty albo pięćdziesiąty maraton, ale to jest takie miejsce samych szczęśliwych ludzi, wypełnionych endorfinami.
Mhm. Mhm.
To jest jak taki festiwal trzeźwych ludzi bez używek, nie?
<laughs> Okej.
Po prostu.
Okej. Wychodzą z tych osób rzeczy, których nie miały może jeszcze do tej pory pojęcia, tak?
<laughs>
Że tak
Tak, wszyscy wszystkim gratulują, to takie kółko wzajemnej adoracji można powiedzieć, ale no jest naprawdę bardzo pozytywne to miejsce, no i jesteś wtedy naprawdę też przeszczęśliwa, że, że to zrobiłaś i no polecałbym każdemu, żeby sobie spróbował raz, raz w życiu tego doś- doświadczyć.
Mhm. Mhm. Chociaż raz w życiu. A pewnie jak spróbuję raz, to, to, to złapie bakcyla i pójdzie to dalej.
Możliwe. Ale na pewno coś się odblokowuje w głowie, bo też na metę nikt cię nie doniesie.
Mhm.
Nie masz żadnego po drodze szczęścia, Nie trafiasz w odpowiednim momencie, w odpowiedniej okoliczności. Musisz po prostu te czterdzieści dwa kilometry przebiec sama i bić się ze swoją głową, nie?
Mhm, mhm. No tak, brzmi to bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Nie, zupełnie, zupełnie szczerze, naprawdę jest to, jest to e, przekonujące. Tak, to trafia to do mnie i myślę, że do innych też będzie trafiało. E, I co jeszcze bym chciała powiedzieć, że bardzo Ci, bardzo Ci po pierwsze gratuluję, tak, tego zrobienia tego pierwszego kroku i kibicuję. Kibicuję, żeby to się udało, bo widzę, że fajny jest pomysł i, e, i gdzieś jest cały koncept w Twojej głowie. Może jeszcze nie wszystko do końca uświadomione i spisane, ale na pewno to żyje, żyje i mocno się tworzy i fajnie, że ewoluuje i życzę faktycznie tego, żeby ta społeczność się gdzieś tam stworzyła, a TikTok i te rzeczy, jakby te, te narzędzia nowoczesne mają potencjał, więc jakby kibicuję i życzę, żeby, żeby Ci się udało ten cel pierwszy osiągnąć, a potem myślę, że to też nie, nie, nie zakończysz tego od tak, tylko podejrzewam, że to się będzie gdzieś tam rozwijało dalej, także i kibicuję ja i cała, co myślę, że cała nasza firma też i będziemy na pewno na bieżąco Cię obserwować i, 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 i donosić, <laughs> co się tam u Ciebie dzieje, ile już maratonów udało Ci się z tej listy dwunastu na razie odhaczyć, ale pewnie myślę, że to będzie coraz więcej, być może później nie tylko maratony, ale jeszcze coś innego, może jakiś ultramaraton albo <laughs> no, albo wymyślisz zupełnie coś nowego.
Mhm. Też mi się tak wydaje. Zobaczymy. <laughs> Albo wymyślę coś innego i zrobię obrót do sto osiemdziesiąt i
Albo wymyślicie wspólnie ze swoją społecznością coś, czego jeszcze nie ma. No dobrze, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że do usłyszenia.
dzięki.